Witajcie kochani! Będziemy robić super rosół. Będzie dobra zupka. Dzisiaj będzie mi pomagał tatuś.
Czyli dostąpiłem tego zaszczytu, dzisiaj pomogę Amelce zrobić rosołek, tak?
Najlepszy.
Najlepszy rosołek. Wydawać by się mogło, że to dzisiaj jest zwykły odcinek o rosole, ale po tym odcinku odpowiedzcie sobie sami na pytanie, czy na pewno ten rosół robicie tak, jak należy. A my do naszego rosołu użyjemy dzisiaj trzech rodzajów mięsa. Będą to udka z kurczaka, będą części z indyka i kości wołowe.
I to jest marchewki.
Tak, a co z warzyw użyjemy, Amelko?
Marchewki.
Marchewki.
Cebulkę.
Cebulę, którą oczywiście opieczemy.
A pomidorki.
Pomidory, je też opieczemy.
To jest papryka.
Papryka, ją też opieczemy. Mamy pora, mamy seler naciowy, kapustę włoską, odrobinę kapusty pekińskiej. Oczywiście zieleninę, koper i pietruszkę. Jeżeli nie macie w domu kuchenki gazowej, czyli nie macie możliwości opalenia cebuli i w moim przypadku tutaj reszty warzyw, czyli pomidorów i papryki, ja polecam sobie znaleźć w domu taką starą, wysłużoną patelnię, która nada się idealnie do takich czynności. To jest taka patelnia typowo rosołowa, czyli ona służy tylko i wyłącznie do opalania cebuli i innych warzyw. To co, Amelka, zaczynamy.
Marchewkę.
Zaczniemy od tego, że sobie wkroję kawałki cebuli i zacznę ją opiekać. Amelka obiera marchewkę, cebula nam się przypieka. Przygotuję teraz pomidory. Wystarczy pomidory na pół i czekają w kolejce do opiekania. Tak samo przygotujemy sobie paprykę. W międzyczasie, gdy cebula się opieka, Amelka jest zajęta obieraniem marchewki. Z tyłu na palniku nastawiłem sobie wodę w garnku i mięso wrzucamy na wrzącą wodę, dosłownie na 30-40 sekund do pierwszego ścięcia białka. Później to mięso opłuczemy delikatnie pod bieżącą zimną wodą. Zobaczcie sami. Mięso dosłownie chwilę zanurzone w gorącej, wrzącej wodzie. Białko mięsa delikatnie ścięte. Mięso opłukałem pod bieżącą wodą, chłodną wodą. I teraz garnek 3/4 wody i wrzucamy mięso do garnka. Gotowe marchewki?
Do garnka lądują nasze marchewki. Wcześniej nie wspomnieliśmy, oczywiście pietruszka korzeń i seler. To co, obieramy? Obierzesz sama?
No.
Dobra.
A to silne?
Tak jak marchewkę. A co ty jesz?
To jest kuchnia paski.
Skórki marchewki?
To ja bym może.
Aha.
To, no pyszne.
Pyszne? No to super. Pietruszka i seler do garnka. A naszą cebulę widzę, że już trzeba odwrócić. Teraz por. Pora wiadomo, na pół do garnka. I tak samo tą białą część również na pół i do garnka. Dobrze, Amelko, podaj mi teraz seler naciowy. Dobrze. O, znów dziewczyna. Seler naciowy na trzy części i do garnka. A teraz co dajemy? Może kapustę. Czas na kapustę. Podaj kapustę. Dobrze.
O, cała
Wielkie, duże liście kapusty. Oczywiście wszystkie warzywa wcześniej myjemy pod bieżącą wodą, prawda?
Tak.
Dobra.
I ja
Je dosłownie na cztery części.
nie wiem, bo
Co pić chcesz? Kapustę pekińską. Też trzy części i wrzucamy do garnka. Koper i pietruszkę zwiążę gumką recepturką. Nie będzie się to walało po całym garnku, a później łatwo też będzie z rosołu wyciągnąć. Takie zawiniątko wrzucamy do garnka. Jak tam nasza cebula? Dobrze. Opieczoną cebulkę wrzucamy do naszego garnka. Wrzucisz tutaj? No, pokaż. Świetnie, bardzo dobrze przypilnowałeś cebulki.
nie, ja sama.
Proszę bardzo. Proszę. No i do środka.
Ty, cebulko, czemu mi nie pomagasz?
Cebulko, czemu jej nie pomagasz? Cebulko.
Tutaj.
I do środka.
Oj.
<laughs> I po cebuli kładziemy na patelnię pomidory.
Tak?
No układaj, no. Tylko nie dotykaj rączką patelni.
Nie.
No. 1, 2, 3, 4. Świetnie. I ostatni. Dobra, i czekamy. A po pomidorach jako ostatnie wrzucamy paprykę i również ją opiekamy. I tak przygotowany garnek stawiamy na kuchence, na niskiej mocy lub u niektórych na małym gazie i gotujemy, pamiętając, żeby nie doprowadzić do silnego wrzenia. Rosół ma delikatnie pyrkać. Zapewne zdziwiła Was obecność pomidorów w rosole, czy dalej papryki, kapusty pekińskiej, tudzież koperku. Ale to właśnie dzięki takim smakom ugotujemy rosół bez wspomagania go kostkami rosołowymi, czy też magii. Pod koniec gotowania dodamy tylko sól i pieprz do smaku. Au, au, au.
My God.
Spadło ci? To trzeba podnieść. Gotujemy na małym gazie. Tak. Jakbym jeszcze miał kuchenkę gazową.